Sierżantko, jesteś gotowa do odlotu?
Tak, kapitanie.
To uwaga, zapinamy pasy. Kask założony.
Założony.
Uwaga, wciskam czerwony przycisk. I startujemy!
Ale pięknie tutaj. Jakie wspaniałe gwiazdy.
No, a zobacz tam, jaka piękna kometa leci.
Wow.
Widzisz to? A co to?
Chyba jakaś planeta.
To mafinkowa planeta.
O, lądujemy na niej?
Lądujemy. Włączam tryb lądowanie.
O! Ale tutaj dziwnie. Z daleka wydawało się o wiele przyjemniej.
Ej, ej, co to jest?
O nie, o, o nie, to się zbliża.
O nie, to się, to się zbliża.
To do nas, to do nas idzie.
Uciekamy! Dobra, chowaj się, za tą górą.
Dobra.
Widzisz, co tam nadchodzi? To jest kosmiczny cwaniak. Walczy z tym potworem. Kosmiczny cwaniak wkracza do akcji. Uwaga! Cios w prawo, tu, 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 w lewo, tu, prawy podbródkowy, tu, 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 prosto. Tu.
To
Kosmiczny cwaniak nam pomógł.
oczywiście, to jest niesamowite. Może podejdziemy i zapoznamy się z nim.
Tak, chodźmy.
Dobra.
Dzień dobry, kosmiczny cwaniaku.
Dzień dobry.
Chcielibyśmy bardzo podziękować, że uratowałeś nas przed tą okropną rośmiornicą.
Nie wiem, co by się wydarzyło.
To dlatego teraz zatańczymy kosmiczny taniec. Uuu, super! Kosmiczny taniec! Tam, tam, taran, tam, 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 tam. Sierżantko, ale my musimy już lecieć z powrotem.
Tak, kapitanie? Tak, niestety, ale mama na nas czeka z obiadem. Miło było poznać.
Będziemy bardzo tęsknić.
Przybijmy sobie piątkę na pożegnanie.
Do zobaczenia!
Pa, pa!
Pa, pa!
To co?
Odpalam rakietę.
Lecimy do domu!
Tak jest! Czerwony przycisk.
Cześć!
Cześć!
Tu Ania!
I Grzesiek. Mamy nadzieję, że historia, którą przed chwilą wspólnie razem obejrzeliśmy, bardzo Wam się spodobała.
Tak, bo nam bardzo, a oprócz tego wywołała w nas wiele emocji.
No właśnie. A jakie to były emocje?
I co to są te emocje?
O tym przekonamy się już zaraz. Emocje!
Emocje!
Emocje są to takie uczucia, które sprawiają, że w danej chwili w jakiś konkretny sposób się zachowujemy. Na przykład?
Na przykład wtedy, kiedy jestem uśmiechnięty, czuję radość.
Tak, ta emocja nazywana jest radością. I teraz tak, Grzesiu, mam do ciebie pytanie.
Proszę.
Oglądając naszą historię, w którym momencie czułeś radość?
Odczuwałem radość w momencie, kiedy, kiedy nasi bohaterowie wylatywali w kosmos.
No tak, pewnie. Patrzcie, było tak pięknie, galaktycznie i wtedy wy pewnie też czuliście radość, prawda? Radość!
Radość!
No prawda, no pewnie, że tak. A tak na życie to kiedy jesteś e, radosny? Kiedy się uśmiechasz?
Jestem radosny wtedy, kiedy po dłuższym czasie, nie widząc swojej rodziny, e, przyjeżdżam do nich, e, widzę ich i jestem szczęśliwy.
No pewnie, a ja na przykład wtedy, kiedy jem lody czekoladowe. A wy? Tak? No to super, bardzo się cieszymy. No dobra, to co, przechodzimy chyba do kolejnej emocji. Jaką jeszcze emocję inną odczuwałeś podczas oglądania naszej bajki?
Odczuwałem na przykład strach. Strach.
Strach?
A wiesz, w którym momencie?
Nie, a wy w którym momencie?
Tak jest.
Tak. A Grzesiu, ty powiedz nam w jakim?
Ja odczuwałem strach w momencie, kiedy tutaj nasz bohater, pamiętacie jak się nazywał?
No.
Tak. Przestraszyłem się właśnie wtedy, kiedy e, szedł prosto na nas. Odczuwałem ogromny strach.
Tak, faktycznie było to dosyć straszne, ale w życiu niestety też czasami odczuwamy strach, prawda? Na przykład ja bardzo się boję y, ciemności.
Uuu.
A wy też? Może też się właśnie boicie ciemności, a może zupełnie czegoś innego.
Smutek. Ania, ale ja widziałem, że ty byłaś troszeczkę smutna na sam koniec naszej bajki.
Tak. Tak, to prawda. Ciekawe, czy wy też odczuwaliście właśnie taką emocję jak smutek. Kiedy przyszło nam pożegnanie tutaj z naszym przyjacielem.
To prawda, to była bardzo smutna scena.
Byłam bardzo, bardzo smutna. A wy? No pewnie. Zawsze w takich momentach człowiekowi jest bardzo, bardzo przykro, prawda? Emocje!
Emocje! A wy, jakie znacie jeszcze emocje?
Ja na przykład znam ulgę, e, albo zachwyt, e, albo wstręt.
Mhm.
E, prawda?
A czy wy znaliście wcześniej takie emocje?
Na pewno, że tak. Na pewno, prawda? No. Mhm.
Moi kochani, w naszej pracy, którą wykonujemy, a jesteśmy aktorami, emocje są bardzo ważne. I nimi posługujemy się na co dzień. Nie tylko w pracy, ale i w życiu. Ale to już w następnej lekcji. Zapraszamy Was bardzo serdecznie, a tymczasem zadanie domowe!
A tymczasem zadanie domowe!
Kochani, mamy dla Was zadanie domowe.
Zadanie domowe jest bardzo proste. Chcielibyśmy, abyście wy również stworzyli taką bajkę, jaką stworzyliśmy przed chwilą my.
Oczywiście zaproście swoich rodziców.
A rzeczy, których użyliśmy do stworzenia tej bajki, to na przykład papryka.
Papryka, ale nie taka zwykła, ponieważ w sklepie papierniczym dokupiliśmy jej oczy. Oczywiście, jeżeli nie macie możliwości, możecie sami na kartce papieru narysować, wyciąć i przykleić za pomocą na przykład taśmy klejącej.
Cudownie! Mamy również, zobaczcie, naszą planetę mafinkową i stworzyliśmy ją z formy do pieczenia ciasta.
Bardzo, bardzo proste, prawda? A tutaj natomiast mamy naszą galaktykę. My użyliśmy do tego niebieskiej folii, wycięliśmy z kartki papieru gwiazdki i przykleiliśmy.
Tak, i na koniec nasz kosmiczny potwór.
Piękny, prawda?
Tak, jak się nazywał, pamiętasz? Rośmiornica. Tak, od rośliny i od ośmiornicy.
Faktycznie! Rośmiornica.
I słuchajcie, możecie użyć dowolnego kwiatka w domu, też doklejamy mu oczy i mamy takiego strasznego potwora.
Pamiętajcie oczywiście, że wy nie musicie przygotować tego zadania o tej dokładnie tematyce. Możecie wybrać przeróżne, przeróżne, przeróżne tematy. Mogą to być na przykład
Mogą to być na przykład zwierzęta z dżungli stworzone z różnych roślin, z różnych warzyw, owoców i tak dalej.
Fantastycznie, a może to będzie jakaś księżniczka uwięzio-, uwięziona gdzieś na wieży i będzie musiał wtedy przyjść rycerz i ją...
Uratować!
Dokładnie.
Także, kochani, czekamy w takim razie na wasze propozycje. Żegnamy się z wami i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia!
Do zobaczenia, pa pa!
Pa, pa! <laughs>